Cześć! A spójrzcie, co ja dzisiaj tutaj dla Was mam. Piękna latająca Barbie superastronautka. I to w różowym uniformie, a do tego blondynka. No i podobno potrafi latać. Przynajmniej tak słyszałem. A do tego ten różowo-niebieski kontroler. Czyż nie jest piękny? Także nie jakieś tam Maviki, FPV-ki, tylko poważny sprzęt dla niepoważnych ludzi. A może niepoważny sprzęt dla poważnych ludzi? I nie bez powodu ją dzisiaj tutaj dla Was przyniosłem, ponieważ w tym programie będę chciał Wam odpowiedzieć na pytanie: czym rozróżnić zabawki latające od pełnoprawnych dronów? I czy to w ogóle ma jakieś znaczenie? Także zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia tego materiału. Porządkując ostatnią piwnicę, natknąłem się między regałami właśnie na to oto cudeńko. I przypomniałem sobie, jak wiele, wiele lat temu kupiłem swojego pierwszego drona córce, no tak naprawdę nie wiedząc nic o lataniu dronami. I jeżeli, drogi rodzicu, jesteś właśnie przed zakupem pierwszego drona swojemu dziecku, zastanów się, czy na pewno jest to zabawka, czy właśnie może pełnowartościowy dron, a może częściowo wartościowy, bo tak naprawdę jest tego sprzętu na rynku pełno. Ale jeżeli mówimy o zabawkach, no to tak naprawdę mówimy o dwóch bardzo ważnych parametrach, których taki sprzęt nie może posiadać. Czyli jeżeli mówimy o właśnie latających zabawkach, to nie mogą one przekroczyć maksymalnej wagi 250 gram oraz na swoim pokładzie nie mogą posiadać rejestratora foto-wideo. Jeżeli któraś z tych własności nie jest spełniona, to znaczy jeżeli ten bezzałogowiec przekracza tą magiczną wartość 250 gram, bądź posiada na swoim pokładzie jakiś rejestrator do nagrywania filmów bądź robienia zdjęć, to już nie możemy mówić o zabawce. Jest to już dron latający. A co za tym idzie, żeby można było latać tego typu sprzętem, trzeba posiadać uprawnienia. I to co najmniej w kategorii otwartej A1, A3. Żeby można było się ubiegać o takie pozwolenie, należy się w pierwszej kolejności zarejestrować na oficjalnej stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego.
gdzie dostajecie numer operatora. A następnie po zaliczeniu egzaminów online pierwszą swoją kategorię, czyli A1, A3. I tak naprawdę nie jest to jakaś wielka, skomplikowana sprawa, ponieważ szkolenie odbywa się w całości online, tak samo jak egzamin i możecie go zdawać do skutku. Także uważam, że jeżeli ktoś tak naprawdę chce wejść w tą zabawę, czyli latanie dronami, bądź chce zarazić innych, niech zda te chociażby podstawowe pozwolenia A1, A3, chociażby dlatego, żeby troszeczkę dowiedzieć się więcej na temat zagrożeń, jakie tak naprawdę spoczywają na pilocie z tytułu latania właśnie takimi bezzałogowcami. Bo latanie dronami tak naprawdę nie jest grą w szachy, gdzie możecie co najwyżej połamać pionki, a jednak jest to obiekt, który gdzieś tam musi zawisnąć na jakiś czas w powietrzu i może spaść i zrobić komuś krzywdę. No i spójrzcie tutaj, super przykład. Pięknie wymalowany dron, widać, że dla dzieci, przynajmniej wizualnie, zabezpieczone śmigła. No i wszystko tak naprawdę w bardzo dobrej cenie, bo za tego drona, włącznie z kontrolerem oraz goglami VR, musicie zapłacić tylko 199 zł. I tak naprawdę dla przykładu, jeżeli chcielibyście latać dronem profesjonalnym na cyfrze, musicie dać co najmniej za gogle, takie jak tutaj mam, czyli Vision 2, przynajmniej 3300-400 zł. Dodatkowo do tego potrzebujecie oczywiście kontroler do sterowania, czyli w tym wypadku powiedzmy taki, no bo może być tak naprawdę zupełnie inny. Ale jeżeli chodzi do zestawu dji FPV, no to ten w tym momencie kosztuje gdzieś 1000-1200, ponieważ jego cena poszła ze względu na to, że pojawił się zestaw Avata z motion controllerem i nie było tam możliwości właśnie wyboru. No to ten kontroler poszedł do góry. No ale tak czy inaczej, za kontroler musicie dać przynajmniej tysiaka, za gogle 3, 300, 400, no i sam dron minimum 2000 wzwyż. Także wychodzi Wam całkiem pokaźna sumka. A tutaj dron za niecałe 200 zł, więc zdrowy człowiek mógłby pomyśleć, no jest to zabawka. Mieści się w tej kategorii poniżej 250 gram, ale czy na pewno jest to dron? No, Nie, właśnie, ponieważ posiada zainstalowaną tą kamerkę na pokładzie. I co to oznacza? Że latając nawet pseudozabawką potrzebujecie uprawnień, które tak naprawdę trzeba sobie wcześniej wyrobić, zdać egzaminy, no i można wtedy latać. Ale po co latać czymś takim, co tak naprawdę może tak naprawdę zniechęcić Was czy Wasze dziecko do latania, jak można sobie powiedzmy coś tam dołożyć i zakupić powiedzmy mini jedynkę bądź mini dwójkę, gdzie tak naprawdę ta mini jedynka w wersji używanej jest już dostępna, powiedzmy, jak dobrze poszukacie, w cenie myślę 700-800 zł. Ale macie tu już naprawdę fajny sprzęt. No i na sam koniec sprawdzimy bohaterkę dzisiejszego programu, czyli tą oto super księżniczkę latającą, czy mieści się w tej kategorii poniżej 250 gram, bo jak sami widzieliście, nie posiada ona tutaj żadnego rejestratoru foto-wideo, no poza tymi pięknymi oczami, które mogą uwieść niejednego pilota. I jak sami widzicie, jest ta waga zdecydowanie niższa niż 250 gram, a zatem możemy powiedzieć, że jest to zdecydowanie zabawka. Ale czy taka zwykła? Zaraz zobaczymy, no bo zaraz sobie spróbuję ją odpalić. Mam nadzieję, że wystartuje. O, daje radę. Cóż, może jest to jakiś pomysł na kolejny odcinek Marvela. Powiem Wam szczerze, że uczy przewidywać. Nie jeden pilot FPV nie dałby jej rady. Także dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!